Siemaneczko, witajcie, tu Kifi, a to kolejny odcinek z Pet Simulator 99 i jak pewnie już wiecie, wczoraj miał miejsce właśnie świąteczny event i bardzo dużo nowych zmian się pojawiło, bardzo dużo nowych rzeczy. Jak widzicie, cała mapa w ogóle wygląda dosyć śnieżnie, także dzisiaj będziemy sobie to wszystko eksplorować, będziemy sobie dzisiaj wszystko odblokowywać, mam nadzieję przynajmniej, że wszystkie tutaj platformy nowe uda mi się odblokować, bo troszkę sobie pofarmiłem wcześniej, ale najpierw rzućmy okiem na nowe zmiany. Mamy 5 nowych aren, to jest bardzo fajne, 18 nowych petów i właśnie nowe jajka, pewnie są też z nowych aren, ale te pety świąteczne wyglądają fajnie, zwłaszcza podoba mi się ten kot tutaj wychodzący z prezentu, to jest całkiem, całkiem urocze, ale pójdźmy sobie dalej, tutaj są oczywiście nowe jajka, nowe poziomy, to będziemy sobie robić, nowe upgrade'y, to też będzie trzeba sobie zrobić, ale też pojawiły się natomiast nowe deski i jak widzicie, są nawet sanie Mikołaja, także są świąteczne deski, bardzo fajnie, i tutaj można jedne dostać z klanu, a to te prezentowe, a jeszcze te Rudolph Hoverboard tutaj można dostać z adwentowego kalendarza, a to z świątecznych prezentów. Tak, prezenty będą ukryte, zaraz to dojdziemy do tego. Oczywiście nowe jakieś tutaj stoiska, to tam spoko. Lećmy sobie Crystal Chest Huge, ok. Czyli możemy teraz dropnąć właśnie Huge Peta sobie tutaj, więc bardzo, bardzo fajnie. I to też jakiś nowy chyba Huge Pet zresztą. Tu jest jakiś nowy minigame, będziemy sobie go oczywiście robić. Klanami jest dużo zmian. Niestety ja nie dostałem wciąż zaproszenia, mimo że Yoshi powiedział mi, że mi wyśle zaproszenie już 2 dni temu i nie wysłał. Adwentowy kalendarz, to jest bardzo fajne i będziemy sobie to robić oczywiście do świąt. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić jak najwięcej. No i prezenty. Prezenty, które z tego co rozumiem spełnią się po prostu randomowo i można z nich dropnąć naprawdę fajne rzeczy, na przykład takie właśnie prezenty. Dobrze, lećmy sobie dalej, tutaj jakieś ogłoszenia, elfy, o kurczę, raz na 24 godziny można znaleźć elfa, także mam nadzieję, że dzisiaj znajdziemy. Present Hunt, czyli takie eventy podejrzewam, że będą się pojawiać. Tutaj, <laughs> ale fajna skrzynia, zobaczcie, piernikowa skrzynia. Tutaj candy, okej, candy, nie wiem, czy dajcie znać, czy macie takie na przykład cukierki na święta, gdzieś na choince czy coś. Ciasteczka właśnie świąteczne, o, wracają w ogóle te, gdzie to jest? Wracają, tutaj widać, te wyrzutnie rakiet, to jest bardzo fajne. A co dają te prezenty? Drop na przykład zwiększają, tutaj szybkość, okej. Snow Merchant, no i właśnie o tym mówiłem, Snowballs wracają, czyli śnieżki, będzie można sobie wyrzutnie ze śnieżek zrobić. I tutaj jest bardzo fajny sposób na zarabianie w ogóle gemów. Jak macie przyjaciół, którzy jeszcze nie założyli konta, to możecie sobie po prostu ich zaprosić do gierki. Jeżeli oni dotrą do areny 15, to wy dostaniecie 100 tysięcy i oni też dostają 100 tysięcy, także to jest bardzo fajny sposób na zarabianie. No i co, dekoracja oczywiście, nowe jajko, nowy huge, nowy Titanic, no i wygląda <laughs> naprawdę fajnie. Nie no, powiem wam, że ten Titanic jest naprawdę jeden stop. To jest w ogóle ananas? Nie, to nie jest ananas, to jest jakaś gruszka, nie wiem, dajcie znać, co to jest za owoc. No i oczywiście też nowe oferty za Robuxy, jak macie kasę, możecie sobie wydawać. A teraz przejdźmy do gierki. Jak widzicie, od ostatniego odcinka pojawiło się troszkę więcej huge petów. Przeniosłem kolejne 10 huge petów do swojego teamu w Pet Simulator 99, także mam już troszkę więcej huge petów, jestem już troszkę mocniejszy niż ostatnio No i cóż, chyba przejdźmy do odblokowywania aren, chociaż jeszcze tak przejdźmy się, bo może gdzieś... O właśnie, zobaczcie. Ja tutaj gdzieś nie wszędzie pozbierałem te wszystkie rzeczy, ja mam dopiero dość mało tego. Zakręćmy sobie kołem, bo mam aż 3 tikety, a może coś na święta wypadnie fajnego. Jest 0,1 na w ogóle huge'a, więc spoko, dostałem 6 jabłek zamiast huge'a. Tym razem, czy będzie to enchant? Będzie to enchant Coins 2. No to tak średnio, mogło być lepiej. Ja już mam Coins 3 enchant. No i przejdźmy do ostatniego, a tutaj 20 ananasów. No to chociaż tyle, że jest ich całkiem dużo. Natomiast tutaj Crystal Chest. Czy ja mam klucz do tego? Nie mam klucza? Ej, myślałem, że mam klucz, szczerze mówiąc. Dobra, to troszkę się zawiodłem. Tutaj jeszcze nie ma i tutaj Hugeatron oczywiście też jest. Na razie nie będziemy tego robić, bo jeszcze mam parę huge'ów do przeniesienia w ogóle. Jeszcze mam parę huge'ów do przeniesienia. Czy ja mogę sobie właśnie wykupić już więcej? Mogę sobie wykupić więcej. Dobra, to będzie trzeba zrobić. Bo to jest chyba najbardziej opłacalne, nie? W sensie... Ej, czemu? Halo, halo. Coś się zacięło? Coś się zacięło? O, dobra. Udało się. To muszę sobie pokupować. Na to wydam prawdopodobnie wszystkie swoje diamenty teraz. No ale to jest najbardziej opłacalne. Czemu mi tak laguje? Co jest? Kupujemy i wydałem dosłownie wszystkie. Zostało mi 7000, więc nie wiem, czy to na cokolwiek starczy. O, a tu są te cukierki. Możemy sobie je rozwalać, ale chyba nic z tego więcej tak ciekawego nie dropi. Dobra, lecimy sobie dalej. Może coś tutaj jeszcze znajdziemy. O, prezent! Zobaczcie, prezent. Dobra, no to zbieramy prezent. I dostałem mały prezent świąteczny. To od razu sobie otwórzmy go. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Zobaczmy, co można z niego dropnąć. Mamy już dwa w ogóle. Więc uwaga, czy będzie? Podejrzewam, że jakiś event pet. O nie, dobra, itemy teraz dropią. Gorąca czekolada i Criticals 3. Ok, gorąca czekolada. Jak to działa? Zobaczmy. Your pets run 50% faster, czyli 50% szybciej na 5 minut. Spoczko, ale jeszcze jeden prezent miałem, więc otwórzmy sobie jeszcze jeden prezent. Tutaj się nie klika, myślałem, że się klika, tak jak w Pet Simulator X było. I mamy tak, eliksir diamentów i Lucky X. No to tym razem, że tak powiem, coś mniej ciekawego. Zobaczcie, ile ja mam tutaj niepozbieranych jeszcze. Teraz randomowo sobie idę totalnie, nie spodziewałem się tego i tutaj zbieram sobie rzeczy, które po drodze miałem niezebrane, także spoko. Co to za królik? Nie, jego się nie klika. Dobra. Tutaj do otwierania więcej jajek, to też będziemy sobie robić, ale myślę, że na początek uzbieram sobie po prostu więcej coinsów, żeby te pety, które mogę mieć założone, zrobić, bo to jest, wydaje mi się, bardziej ważne. Dobra, przejdźmy od razu do nowych aren, bo jeszcze ich nie odblokowywałem, a jak widzicie mam 53k, więc 53k to jest, wydaje mi się, wystarczająco, żeby przejść. No i zobaczmy, tu jeszcze tego szczęścia nie kupiłem w ogóle za 7,5 tysiąca. No i kupujemy sobie. Co? Tak to nie, no ja chcę... Ej, dlaczego mi zabrało wszystko? Dlaczego mi zabrało wszystko? W sensie pisało, ale dlaczego? Ja nie rozumiem, dlaczego tak zrobili. Dobra, tam pisało 2K, a mi zabrało 50 prawie. Dobra, to ja sobie farmiłem specjalnie, żeby tutaj wszystko móc poskipować, a tu się okazuje, że Nie warto było, dobra, na jakiś prezent nowy zebrałem chociaż. Ej, powiem wam, że to mnie trochę wkurzyło. No kurde, tyle farmienia było specjalnie po to, żebym mógł dla was na odcinku <laughs> wszystkie odblokować, a tu się okazuje, że będę musiał farmić dalej. Ale no dobra, lećmy dalej do tej areny. Właśnie, to był jakiś upgrade do kupienia? Nie, tu jest upgrade do kupienia, na który mnie nie stać aktualnie, ale monety, dobra, to będzie trzeba sobie kupić, no bo monety jednak to jest ważny upgrade dosyć. Czy tutaj coś jest? Czy tutaj coś jest? Nie ma. W takim razie co, ja muszę znowu tutaj siedzieć i farmić, żeby 9,5 tysiąca uzbierać. 9,5 tysiąca to nie jest tak mało wcale, bo 50 tysięcy zbierałem, ale może teraz z tych więcej będzie lecieć w sumie. Dobra, weźmy sobie oczywiście eliksiry, odpalmy na... O, ja nie mam eliksirów na końcu, mam tylko jedynkę. Dobra, no to w takim razie dosyć słabo, ale mamy za to ten prezent. Jeszcze otwórzmy sobie prezent. Zobaczmy, co z prezentu wyleci. Może coś dobrego. 9,5 tysiąca muszę zbierać, to troszkę potrwa chyba, mam ile? 2000? O kurde, dobra. Trochę to potrwa, a pewnie potem będzie jeszcze dłużej, więc odpalmy sobie tak, TNT, cyk. Nie, to i tak leci dosyć powoli, dosyć powolnie to leci. Kurde, no i widzicie, nafarmiłem sobie 50k, mówię, będę sprytny, a oni jednak tutaj troszkę zmienili i faktycznie mogłem wydać te coinsy w takim razie na jajka, ale zmarnowane. Kurde, no. Nie spodziewałem się czegoś takiego, nie spodziewałem się, że Pet Simulator coś takiego zrobi. Dajcie znać, czy też daliście się, że tak powiem, oszukać <laughs> w jakiś sposób na te coinsy, czy po prostu wydaliście je, bo ja tak przeczytałem to, ale mimo wszystko kliknąłem, miałem nadzieję, że to będzie jakaś niewielka podwyżka, nie, że mi zabiorą wszystkie moje coinsy praktycznie, wszystkie moje coinsy praktycznie, no niedobrze, ale dobra, mam jakieś prezenty, może z tych prezentów coś tutaj klikniemy. No nie, no ale to i tak troszkę potrwa, 2,5 tysiąca, dobra, to zanim ja tu 9,5 tysiąca nazbieram, a co dopiero następna arena, to potrwa to naprawdę długo. Dobra, ale właśnie, wydawało mi się, że mam ten klucz i faktycznie mam klucz, tylko trzeba go zrobić jakby, tak? I teraz mam sukces, czy mogę zrobić jeszcze jeden? Nie, nie mam jeszcze jednego. No to dobra, zobaczmy, co w tym jest. Ja sobie tutaj to pofarmię, to niestety będzie musiało na inny termin, że tak powiem, pójść to farmienie, bo chciałbym teraz zobaczyć, co faktycznie dropi z tego. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Czemu ja jestem na śnieżnym biomie? Nie chciałem tu być. Chciałem być na początku. Dobra, dokładnie. Do zamku trzeba będzie iść, bo w zamku jest to właśnie do otworzenia. Zobaczymy. O, prezent! Czy ja dobrze widzę? Prezent. Tak, to ich jest dużo, tych prezentów całkiem. Dobra. Odpalmy sobie. Zobaczmy, co z tego może wylecieć. Może coinsy wylecą i nie będę musiał tyle farmić. Albo huge. Dobra, w sumie huge. Niech będzie. Huge wizard. Jeżeli to się uda, to będzie niesamowite. Ale... O, jakiś dobry enchant złoty mi poleciał. Dobry enchant. Czekajcie, Strong Pets 4 chyba z tego, co widziałem. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Strong Pets 4. Ok, no to wymieniamy Strong Pets 3 na 4. No i teraz mamy zdecydowanie ile? 60%, 60% to jest całkiem sporo. Czy ja mam jakiś jeszcze klucz, który mam nie zrobiony? Bo możliwe w sumie, że mam. Name tag, ok, nie, tu jest klucz, nie, tu resztę nie mam, reszty nie mam. Ogólnie ostatnio troszkę mniej grałem, ale no kurczę, farmiłem sobie, po prostu sobie farmiłem, myślałem, że sobie będę sprytny, ale się okazało, że nie mogę być sprytny. Zobaczmy ten kalendarz adwentowy, Day 1.
Okej, czyli muszę 191 candy canes zrobić, czyli tych po prostu pałeczek cukierkowych. To będzie całkiem dużo. Nie wiem, czy to muszę robić na najlepszej arenie, czy na jakiejkolwiek. A tymczasem ile kosztuje jajko tutaj? Ile kosztuje tutaj jajko? O, ale ładne pety. O, tu też. Dobra, otwórzmy tutaj na razie. Niech będzie 7 jajek. 7 jajek to już coś. Czy te pety będą lepsze niż te, które mam aktualnie? Zaraz zobaczymy. Otwórzmy sobie kilka. I co tutaj najlepszego można dropnąć? Wow, 0,12%. Ale to i tak nie jest jeszcze najlepsze jajko, nie? Najlepsze jajko jest gdzieś tutaj jeszcze kilka aren dalej. Dobra, na razie zróbmy sobie w ten sposób. Colorful Slime. Te w ogóle te pety były w Pet Simulator X, z tego co pamiętam. A tak, one są już lepsze niż te, co miałem. No dobra, to w takim razie spoko. Będzie można sobie zrobić goldy i zawsze będę troszkę więcej bił. No ale tak naprawdę lepiej by było, wiadomo, zdobyć nowe pety. Z najlepszej areny niestety nie będzie to możliwe, dopóki jej nie odblokuję. No dobra, mamy już kolejną arenę, zaraz odblokowujemy sobie. Tutaj muszę jeszcze wrócić po te coinsy, o tym pamiętać. I co my tu mamy? Uuu, dobra, i mamy minigierkę, chociaż tyle sobie odblokujemy dzisiaj, bo resztę myślę, że po prostu zostawię sobie, żeby pofarmić. Tam mamy, widzę, bez minigierki, czyli to minigierka mnie najbardziej interesowała. Zobaczmy tylko, czy coś tu jest ukryte. No właśnie, jest ukryty prezent, już to widzę. Także proszę bardzo, kolejny prezencik zebrany. Czy możemy sobie tu wskoczyć? Ej, fajnie, fajnie, że robią takie miejsca, gdzie można sobie powskakiwać. Dobre do hide and seeków. Jakbyście chcieli zobaczyć hide and seek w przyszłości, na przykład na shortach znowu, tak jak kiedyś, no to dajcie znać, tylko czekamy, aż więcej petów sobie tu uzbieram. Dobrze, w takim razie, słuchajcie, w takim razie idziemy do minigierki, zobaczmy. Dobra, tylko jeszcze jedną rzecz sprawdzę, nie? Bo tu może coś być poukrywane, może coś tu być poukrywane, zwłaszcza że raz na 24 godziny można znaleźć ten jeden prezent taki dodatkowy, którego jeszcze nie znalazłem, a tutaj już jest, widzę, zebrany. Dobrze, w takim razie idziemy i zobaczyć, jak tutaj się gra, jak tutaj się gra. No dobrze, time for a ride, czyli tak, zielony przycisk i wskakujemy. Dobra, zielony przycisk klikamy, wskakujemy, ok. I co teraz? Red button to start. Ok, dobra, jedziemy. Czy ja mogę tutaj przyspieszać jakoś? Tak, mogę przyspieszać. Czy nie? Czy nie? To... O nie! Czemu? Czemu zatrzymałem? Nie! Wyleciałem! Aha, czyli tu można wylecieć. Dobra, dobra, to zmienia postać rzeczy. Nie mogę tu używać tego. Ok, klikamy jeszcze raz zielony przycisk. Wskakujemy i w takim razie czerwony. Start. Czy ja muszę tutaj hamować? Hamować muszę i się rozpędzać. Czy teraz na przykład jak przyspieszę? Okej. Dobra, i dobra, rozumiem, to jest ciężkie ogólnie, ale szkoda, że nie można... Ej, wypadłem! Dobra, przejedźmy na spokojnie, przejedźmy na spokojnie, bo ja chcę zobaczyć, co jest na końcu, a potem będziemy robić rekordy.
Chciałbym tylko, żeby to działało jeszcze za pomocą klawiatury. To by było super, chyba że działa za pomocą klawiatury. Nie, nie widzę, żeby działało za pomocą klawiatury. W takim razie jedziemy. Nie no dobra, trochę można przyspieszyć, tak? Trochę można przyspieszyć. Przed zakrętem zwalniamy, zwalniamy, tutaj przyspieszamy. I przed zakrętem znowu zwalniamy, żeby nie wypaść, bo już tutaj raz wypadłem. Dobra, tu mnie jeszcze nie było. Jedźmy powoli przez te zakręty i na prostej przyspieszamy. Tak to trzeba robić. Tak to trzeba robić. Dobra, przyspieszamy, tylko czy to jest... Ja nie wiem, jaka prędkość jest za duża, nie? Żeby tutaj nie wypaść. A czy tutaj mógłbym jechać szybciej na przykład? Chyba mogę trochę szybciej jechać, dobra. Na zakrętach to nie będziemy tutaj zwalniać. I czy to faktycznie jest gigantyczny Preston? Tak, jest gigantyczny Preston. Halo, halo! Nie, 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 nie. Ej, czemu tak jadę bokiem? Czemu jadę bokiem? Dobra, ale dojedziemy może. Nie! Kurde, no chciałem na spokojnie i nie dojechałem. Dobra, ostatni raz, ostatni raz. Już totalnie na wolno jadę. Totalnie na wolno. Nic nie robię. Po prostu niech to jedzie tak jak może jechać. Zobaczymy, co jest na końcu. Nie będę nic klikał dosłownie i zobaczymy, jaki jest czas bez klikania, bo to jest ciekawe i potem będziemy mogli to pobijać. No kurczę, jechałem już tak naprawdę, wydaje mi się, że wolno. Chyba że tam trzeba jeszcze zwalniać tak jakby nawet tą standardową prędkość na tych zakrętach na górze. No nie wiem, ale coś po prostu tam się stało, bo wypadłem i jeździłem na jednym torze. Myślałem, że tak dojadę, ale no nie dojechałem. No i zobaczcie, co się stało. No co jest? Wypadłem, mimo że nic nie klikałem. Dobra, zwolnij. Jedź. No nie, cokolwiek, start, stop. Halo! Dobra, wiecie co, idę na pieszo. O, dobra, nie idę na pieszo. Nie, no dobra, wkurzyłem się już na ten wagonik. Wypadam nawet jak nic nie robię. Czy to jest zbugowane jakieś? Dobra, zwolniłem ten wagonik dosłownie bardzo i zobaczymy, czy tak uda mi się przejechać. Bo jednak taktyka na nic nie klikanie też nie działa. Aha. No i stanął mi po prostu. Czemu? Czemu teraz w ogóle nic się nie stało? Nic się nie stało. Po prostu stoję w miejscu, nie? O! Dobra, podskoczyłem, jedzie. Tylko usiądź znowu. Zwolnij, szatanie, dobra. Raz wypadnę, to ja po prostu nie wiem. No już jadę tak wolno, że nie wiem, czy wolniej w ogóle się da. Dobra, da się wolniej trochę. Pojadę jeszcze wolniej. Że jesteśmy najdalej jak byliśmy. No jak przejedziemy tą pętlę, to już chyba będzie po problemie, mam wrażenie. Nie wiem, czy tam jeszcze coś takiego... Dobra, tam jeszcze też będzie taka jedna pętla. Ale będę jechać wolno. Już nie zależy mi na czasie. Jedźmy po prostu, żeby dojechać. Jedźmy, żeby dojechać. To jest moja misja na dziś. Jadę naprawdę wolno. Nie no, jak... No! No nie, no jaja sobie robią chyba. Po prostu jaja sobie robią. Dobra, jedź, proszę, żeby to dojechało. Nie! Zatrzymaj się. Czy ja mogę coś z tym zrobić? Czy ja mogę cokolwiek zrobić? Czy ja mogę ten wagonik naprawić jakoś? Wrócić na dobre tory? No nie. No nie, no nie, no nie, no nie. Jedź wolno. Nie! W prawo, w prawo! Dobra, co ja robię w ogóle? Jedzie!
Zwolnij! Nie, on wypadnie teraz, on wypadnie. Dobra, jedzie, jakimś cudem jedzie. Może nie będę ruszał w sumie? Jak póki jedzie, to niech jedzie. <laughs> Dobra, nie wiem, co to jest, czemu to jest takie trudne? Czemu to jest takie trudne? To wydaje mi się, nie powinno tak być, nie? Że tak wypada przy takiej wolnej prędkości, ale dobra, jadę. Jakimś cudem jadę. Jest już ostatnia prosta, jeszcze tylko dwa zakręty i ostatnia prosta. Jak się wywalę, to już po prostu rezygnuję z tego. <laughs> Nie wiem naprawdę, jak tutaj przejść to inaczej. Dobra, ale jakimś cudem jadę. Na jednym torze. Na jednym torze, ale jadę. Ale teraz będzie zakręt w drugą stronę, co może być problematyczne nieco dla tego wózka, dlatego trochę może zwolnijmy. Dobra, okej, okej. Jest szansa, widzowie. Nie, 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 nie. Powiedz, że jest szansa, że to zrobimy. Zobaczcie, ostatnia prosta nam została. A, dobra, start, stop. Do przodu, do tyłu. No co jest? Wózku. No nie, no, nie rób mi tego. Ostatnia prosta, naprawdę. Ostatnia prosta, halo. No nie, no nie, zobaczcie, co tam jest. Tutaj miało może za mało mocy. Wow, wow, wow. Teraz ma za dużo. Ale dobra, jedziemy. Jedziemy, ostatnia prosta, jest, uda się, uda się. Uda się, widzowie. To jest to, dojeżdżamy. Czas 4 minuty ponad. Ale udało się dojechać. Nagrody. Jakie czekają mnie tu nagrody? <laughs> Okej, diamenty. Podejrzewam, że niezbyt dużo, mogliśmy dostać więcej, jakbyśmy mieli lepszy czas, ale to było <laughs> naprawdę trudne. Bardzo pobugowane i bardzo trudne. W takim razie, widzowie, ja sobie następne areny odblokuję oczywiście już poza odcinkami, no bo troszkę trzeba pofarmić, ale wróćmy jeszcze na spawna, bo ja bym chciał zobaczyć nagrody w tym kalendarzu. Czy one są odblokowane, czy ja muszę najpierw zrobić jedną nagrodę, żeby reszta mi się pokazała. Ok, czy jest zablokowana w ogóle jakakolwiek nagroda. I mamy na to 14 dni. 179 świeczek, no to jeżeli staniemy sobie na przykład w tym miejscu, gdzie tam było ich całkiem dużo, czyli na przykład tutaj i są one dla mnie całkiem łatwe, no to powinniśmy to zrobić tak naprawdę na automacie i tak sobie to zrobimy na pewno. A tymczasem, widzowie, żegnamy się, jeszcze zobaczmy, dobra, zobaczmy jeszcze to jajko, jakie są tutaj pety. Okej, akselotle są tutaj w ogóle. Będziemy sobie to otwierać. Dobra, widzowie, tymczasem żegnam się z wami, idę sobie farmić. O, jeszcze to są prezenty, okej, dobra, zbieram. Ej, to warto zbierać te prezenty, warto zbierać te prezenty w takim razie. Zbieramy. Ja się z wami żegnam, wesołych świąt wam życzę i do następnego odcinka. Cześć!